Siemaneczko.
Siema.
Rodzinka w terenie pędzi.
Gna.
Ale zerknijcie.
Jak ładnie.
Jak ładnie, jaka pogoda. Albo wyrywa drzewa z korzeniami. To dzisiaj.
Albo przystanki. <laughs>
Albo przystanki. To dzisiaj zasypało. Żyć nie umierać. Kiedy wróci wiosna.
No. A było tak ładnie.
No.
Ja.
Wczoraj się nie dało ustać.
No.
A to dzisiaj.
Lecimy do Międzybrodzia.
Tak jest. Lecimy do znajomego, chociaż nie wiem, czy on będzie skory do poszukiwań, ale my
Na pewno.
spróbujemy.
No cześć. A co?
Do pierwszego dołeczka. I zerknijcie. Było tragicznie, troszkę na górze zostało. U kumpla żeśmy troszkę posiedzieli. No ale jak taka obra, to trzeba kopać. Nie ma co. No i pierwszy fancior. Drugi dołeczek. Wcześniej amelinium. A tu łuseczka z Mosina. Tak zaczynamy. O. Tym oto okrągłym akcentem zaczynamy przygodę. No i taka działeczka fajna. Dobra, do następnego. Idziemy. Tatko zaczął z łuski, Kacper oczywiście mówi, że moniak. Co ja mu poradzę? I co tam? O Jesus.
Dziesięć fanami.
No jak najbardziej. I młody zaczyna od dziesięciu fenoli. Moniak to moniak, tak?
Hmm.
Tu już nawet nie ma co trzeć. No brawo. Młody zaczyna od moniaczki, proszę, przekazuję. Brawo, ty. Masz coś do powiedzenia?
Lecimy dalej.
<laughs> Ej, dobra. Hop. Czarny kciuk. Lecimy dalej. Kacper walczy. Tata stamtąd uciekł. I co? A i plombunia. Popatrzcie tylko. <laughs> Plombunia z wąsami. Co to będzie chciał być?
A czekaj, spróbujemy coś. Coś z tego. O, niestety. Nie będziemy tarli, do wody włożymy. Może coś się pokaże. Taki stwór z wąsami. Jak chrabąszcz. Dobra. Lecimy dalej. Ale teraz już. Już nie żaden Eternitus. Tylko... Co to chce być? Nie wiem, że tu zaczniemy od fenola. Spróbujemy go troszkę przeczyścić, ale chyba fenolek jeden. Istru. Jeszcze dwa przetarcia i by nic z niego nie zostało. Ale widać jak najbardziej jeden fenol. Takim pięknym akcentem. Tatko zaczyna od fenola. A młody też miał. Młody miał dyszkę. Tatko jedyneczkę. No i fajnie. Jest okrąglak. Jest. Więc lecimy. I kolejny dołeczek. A tu już pewnie P R L nas przywita. Jak najbardziej. dwadzieścia grosientów. Ameliniowyk. Na szybko. Pozdrawiamy. sześćdziesiąty pierwszy. Aluminiaczek z P R L-u. Dobra. Łączko, co jeszcze masz dla nas? Podążamy. Było info. <laughs> O, coś się tu bawił, driftował. A młody? Co tam?
No dalej.
O, medaliczek. Dawno nie, nie kopnięty. Jest tam jakiś zarys. No fajnie. U młodego była posłucha. Po co mi to? Młody prywatną szczoteczkę swoją chyba przyniósł, tak?
Mhm.
To przeczyścisz? Co?
No tak.
Trzymaj. Młody sobie szczotkuje. A już żeście dużo razy widzieli. Jakie tu piękne. Piękne miejsce. Ale może ktoś nowy. Tam jest zbiornik wodny. A tam z tyłu, tam na dole raczej. O. Tam pompują wodę do góry. A potem ją spuszczają na dół. I co, młody? I wytw...
Medalik.
I medali wychodzi? Mhm. No i fajnie.
Młodego medalion. Coś tam, coś tam było widać. Więc młody, poprawiło się? Młody miał taką niewyraźną minę. Nie zawsze młody sypie.
Nie.
Nie zawsze pola dają, a nie jesteśmy tu pierwszy raz. Tak?
Hmm.
No.
Czy coś takiego?
Młody jakiego guzika. Dobra. Lecę na moją miejscóweczkę. Tam oto jest. I cyk. Norka. Można zamknąć, bo wariat tu wyskoczył. I, i obstawiamy międzywojnia. Jedyneczka. Oczywiście, że tak. Brawo. W końcu zmiana. O. Tylko zerknijcie. Piękna. Jedyneczka jeszcze przetrę. I cyk. Zerknijcie, pięknie podeschnął. Ale piękniutki. Piękniutki ten nasz orzeł. A jedyneczka? O, jedyneczka też ładna. No fajnie. Jedyneczka cieszy jak najbardziej. No super to wygląda. Sypało P R L-em, feningiem, a tu taki miły akcencik. I zerknijcie jeszcze. Słoneczko się pokazuje. A już jest. A była opcja, że nawet nie wyjdziemy z samochodu, tak to wyglądało, a tu rewelacja. Młody, zaprezentuj się w całej okazałości. Dobra. Piękna jedyneczka. Leksik, znajdź coś innego. Simplor dzisiaj idzie na, na ilość. Kacper zawsze idzie na jakość, a my na ilość. Złotóweczka P R L czterdziesty dziewiąty. Pozdrawiamy jeszcze raz, bo chyba dwudziesteczka też była. Też była z czterdziestego dziewiątego. Dobra. Nie ma co. Dołeczek zostawiamy i uciekamy. Szybko tylko zerkniemy. Metr dalej od złotóweczki. Dwa złote. Dwa zikacze z P R L-u. Ależ sypnęło. Rażnik. I atakujemy dalej. Którego to pozdrawiamy?
Osiemdziesiąty. Pozdrawiamy. Dwójeczka. Lecimy. Młody też tu walczy. Ludzie, Simplex zwariował. pięć minut. Przyszedłem do góry. Chyba szósta moneta. I znów. Co tu? Gdzie to było? Jest, ale co to mamy? O, P R L. Zwariował. Znów moniaczek, kolejny. Współczesne, <laughs> nie współczesne. Te P R L-ki, ja zerkniemy jeszcze jakie. Pozdrowimy. Wcześniej mnie też zapakowali, ale że teraz nawet w takich warunkach. Mamy wodę? Hop, hop, hop. Pokaż się to. Nie chcę pokazać. Pozdrawiamy. siedemdziesiąty trzeci, siedemdziesiąty trzeci, dwadzieścia. Lecimy dalej. Może coś rzuci konkretniejszego. No i cyk. A to pokażemy. O, jeszcze zaczął wiać. Jak trzecia to trzy. Te były wcześniej. Nie nagrywaliśmy. Współcześniaczki. Ale jak trzeci. Hat-trick. Ostatnio były cztery jedynki fenole, nie? Ale nie z jednego dołka. A tu oto pięknie. Wszystko dzisiaj wchodzi. Trzy dziesiąteczki współczesne. Mini depozycik. Też cieszy. Do następnego. O. I kończymy. Kończymy przygodę. Troszkę o.
Jednostronne spotkanie.
Jednostronna, tak? Łuseczki. Tu młodego jeszcze nabite, bo się bawi oczywiście. Jakiś, o, zapalniczka była na oko. Ale przejdźmy do konkretów, chociaż konkretów konkretniejszych nie ma.
Działa.
No działa. <laughs> Ktoś zgubił. Co mamy? Mamy P R L-i. Mamy współcześniaków.
Tu jeszcze smucicie.
Mm. Mamy fenolki. Dwa okazy. Medalik o młodego. I co, gwoździem programu byłaby ta groszówka?
Hmm.
Niestety chyba tak. Młody tatko się dzisiaj postarał?
No.
No. Tatko dzisiaj kosi.
Dałem, dałem ci forę tej.
Tak? Dziękuję. No niestety takie fanty tylko, ale wychodziło wszystko. Jak mały kombajnek. Dobra, fajnie było. Przynajmniej się pogoda zrobiła, można było kopać. A teraz zbieramy się. Jak się podobało?
Strzelać łapki i subskrypcje.
Tak jest. Śmialutko. Wspomóż kanał. I tego młodego twórcę. Masz coś młody jeszcze do zaprojektu? O, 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 o. Cyk. Tak kończymy.
Już się gaz skończy.
Brawo ty, młody. Lecimy do domku. Do następnego. Pozdrowionka.